No witam serdecznie, z tej strony Bombardiro Crocodilo, a dzisiaj oczywiście na G4Skinsie jesteśmy. Przypominam oczywiście o moim kodzie, klikasz kod promocyjny, bądź logujesz się z linku z opisu i wpisujesz kod KROKOCS, masz wtedy 5% więcej do każdej wpłaty, skrzynkę na start za free i co? Dzisiaj kolejny challenge od darmowej skrzynki do kosy, więc idziemy sobie oczywiście na naszą skrzyneczkę Diamond, którą co 6 godzin chyba? Co 6 godzin chyba. Możemy otwierać za frytę, więc zobaczmy, co dostaniemy tym razem. AWP Wildfire i w końcu dostaliśmy najgorszego skina możliwego do trafienia w tej skrzyni, bo różnie bywało. Raz Karambit Crimson Web, raz Fire Serpent spadł, ostatnio MK Player tu, więc no tak to się żyje, tak? Od 220 zł będziemy próbować kosę zrobić, tak? A jaką? No to oczywiście przypominam Ci, że od jakiegoś czasu poluję sobie na takiego ładnego karambita. Jest to oczywiście karambit, zaraz Ci powiem, Tiger za 10 koła. Więc mam nadzieję, że kiedyś się uda, ale oczywiście, żeby to się udało, no to musimy jakoś tutaj mądrze rozegrać to, co dostaliśmy z tej darmowej skrzynki, więc spróbujmy skrzynkę za 50 zł na sam początek i już widzę, że będzie syf totalny, jakiś 5-7 za 40 groszy, więc spróbujmy może teraz bitwy, bo troszkę tutaj się wyripowaliśmy i weźmy te skrzynki najtańsze jakieś tu wrzućmy, powiedzmy tą z 5, tą też z 5, ta też niech będzie fajnie wygląda, wrzućmy. To też dolar i 20 skrzynek za 50 zł. Jeszcze tutaj dorzucimy Goldsona. I coś takiego, czy jeszcze coś? Dobra, zróbmy na sam początek taką bitwę za 63 zł. Kolujemy oczywiście boty i zobaczmy, czy wydanie 63 zł na 25 skrzynek się nam opłaci. Średnio tutaj na skrzynkę no, z 2 zł, troszkę ponad, więc zobaczymy, co z tego wyniknie. Skrzynki po złoty 60 na sam początek oczywiście lecą najtańsze skrzynki dostępne na G4Skinsie, więc no też w sumie nie ma co liczyć na jakieś fajerwerki, nie? Z tych najtańszych skrzynek i na pewno będziemy do końca chyba pozostawali w niepewności, to tą bitwę wygra, no bo to jest minus G4Skinsa, nie? Ja mówię o tym otwarcie, że bardzo mi się nie podoba fakt, że nie ma na bieżąco pokazane, kto jaką ma wartość ekwipunku. O kurwa mać.
No ten tak trochę nam plan chyba pokrzyżował, co? Może być ciężko do tego odbić. No ale tak jak mówię, no szkoda, że nie ma czegoś takiego, że po prostu na bieżąco mamy liczone, kto ile ma w ekwipunku, nie? To by było fajne. Ale może to taka koncepcja, że po prostu do końca nie było wiadome, kto bitwę wygra, żeby wiesz, więcej emocji było. Nie wiem szczerze, ale mi się to nie podoba osobiście. Wolałbym chyba, jakby było pokazane, wiesz, czarno na białym, kto wygrywa w danym momencie, nie? Skrzynki za 3,40 teraz lecą. Aha, bo to są jakieś skrzynki, gdzie mamy pewnie jakiś mega, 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 mega low procent na trafienie jakichś kos albo tutaj rękawic z tego co widzę, więc mógłbym chyba odpuścić tą skrzynkę, nie? No dobra, no już nic nie zrobię. Skrzynki teraz będą lecieć po 4 zł. Zobaczymy, jak one się tutaj zaprezentują. 5 skrzynek need a dollar i zgaduję, że skrzynka kosztuje no, dolara, tak? Ej, wow! No to szczerze teraz powiem, że nie mam totalnie pojęcia, jak to... O kurwa. Chciałem powiedzieć, że nie wiem, kto tą bitwę może wygrywać, ale teraz już... Dobra, ej. Mocne, naprawdę mocne. W ogóle CZ to za 15 zł jakaś, nie? Totalnie nie wiem, co to jest za skin, czemu tyle kosztuje. Ale ważne, że kosztuje trochę, tak? 3 zł to jabłka. No i skrzynki teraz Goldson. 5 takich skrzyneczek wrzuciłem, więc zobaczmy, co nam się uda tutaj ugotować z nich. No to jest ten Deagle chyba... O, Famas Jean! 10 złotych. Też chyba coś kosztuje, nie? A 3 złote jednak, okej. Dwie skrzynki jeszcze przed nami, no i powiem wam tak, że chyba zwycięzcę znamy, tak nieskromnie rzecz ujmując. Ale zobaczmy, ostatnia skrzynia leci. WP Pit Viper dla mojego przeciwnika i 63 zł u mnie. No i się opłaciło. Zwróciło nam się na zero z moich skinów, więc jego tak naprawdę 5 dych dostaliśmy, można tak to powiedzieć, że w gratisie za frytę. Dobra, super. Chodźmy może teraz na kontrakt. Mam 50 itemów, nie? Wow, naprawdę wow. Wrzućmy te najdroższe, mamy tutaj 26 zł. Zobaczmy, ile dostaniemy. 22. Okej, więc jest to niestety minusik, ale wrzucimy jeszcze raz tutaj te itemki, które mamy. Podpisujemy i zobaczmy. No, było 68, dostaliśmy 55. Dobra, podejście jeszcze jedno. Wiem, że to nie jest chyba zbyt mądre, co robię. Wrzucając te syfowe skiny. Ej, a jednak 73 zł. Dobra, super. Zajebiście. To teraz sprzedajmy sobie to. Ej, mogę cały ekwipunek. Ej, zajebiście. W końcu ten update wleciał na GeForce Skinsa, nie? Bo bardzo mi tego brakowało. 220 zł. 220 zł. To można zakręcić. Może tego globusa z 5 sobie otwórzmy, zobaczmy. 4 dyszki. Dużo skinów ładnych do trafienia, między innymi 3 kosy. A my dostajemy, no, gówno, klasycznie, za 9 zł, więc 3 dyszki w cipkę. Ale spróbujmy jeszcze raz.
5 galilów, ja nie mogę. Ale gówno, nie? Dobra, 151 zł. Zjeżdżamy niżej. Otwórzmy jedną tą, zaryzykujmy. Może akurat się opłaci ryzyko. No doleć do tego kurwa kałacha, no. Ja pierdolę. Powiem tak, no jest lipa mocna, nie? 30 zł, ostatnie zostało. Więc spróbujmy tak, skrzynkę to jakąś ze stickerami z 5 dorzućmy. Wrzućmy tutaj jakąś skrzynkę dla anime zjebów. Aha, mogę rzucić dwie skrzynki dla anime zjebów. Chyba jedną taką. Stykło idealnie, nie? Więc no zobaczmy, zróbmy tą bitwę na 3 osoby może. Albo chuj, na 4. I tak już jesteśmy na przegranej pozycji dosyć mocno. Więc zobaczmy, może akurat uda nam się skombakować. Jak też ziewnąłeś, to możesz napisać w komentarzu, że akurat ziewnąłeś razem ze mną. Ale dobra, zobaczmy, jak nam tutaj pójdzie. I pamiętaj oczywiście o kodzie KROKOCS, tak? Logujesz się z linku z opisu, bądź oczywiście tutaj klikasz kod promocyjny i wpisujesz kod KROKOCS. I możesz wtedy oczywiście sobie 5% za frytę więcej do wpłaty odebrać i skrzynkę na start za free. 11 zł ta jego naklejka kosztuje, więc będzie raczej ciężko już do tego wrócić, no ale jakby pogodziłem się z tym na początku, tworząc tą bitwę, że wygrać to będzie bardzo ciężko i się nawet specjalnie nie nastawiałem. Ale wierzę, że nadejdzie w końcu dzień, gdzie uda mi się zrobić tego karambita, nie? I będzie fajny odcinek. Ale póki co, no musimy tutaj niestety się pogodzić z naszym losem, no troszkę bym powiedział frajerów, po tym, co się dzisiaj odstawiło. Ostatnia skrzynia leci i tak jak powiedziałem, no niestety bitwa na dziurę.